Kochani, dzisiaj sobie zagramy w grę, w obby w sumie awokado. I zrobimy sobie krótkie takie z podstawowych pytań. Q&A, no ja nie dostawałam żadnych pytań w komentarzach, ale sama je sobie ułożyłam. Dlatego pierwsze, jak mam na imię? No, z mojej nazwy w ogóle na YouTubie można <laughs> zanalizować, że mam na imię na Z i U. No i się nazywam Zuzia. To jest moje imię <laughs> prawdziwe. Ile mam lat? Ja wieku nie podaję, dlatego że nie chcę, żeby były jakieś hejty. Jak będę gotowa wam to powiedzieć, to wam powiem. Dobra. Czy mam jakieś zwierzę? Mam zwierzę, mam psa i kota. Pies się nazywa Rafcia, kot nazywa się Lolek. Kot właśnie, oczy są mojego kota na mojej takiej okładce na górze mojego kanału, dlatego też możecie go zobaczyć. Z czego widzicie, to jest mój pierwszy długi film, dlatego mam nadzieję, że się wam spodoba. Sorki, że to jest takie obby, ale jeżeli chcecie jakieś inne filmiki, to koniecznie piszcie w komentarzach, jakie chcecie, z jakich gier. Ja z wielką chęcią wam je nagram. I twierdzę właśnie, że teraz zacznę sobie nagrywać też długie filmiki, bo właśnie takie są fajne. Dobra, lecimy z dalszą ilością pytań. Jaki jest mój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to jest niebieski, co można poznać po tym, jak tutaj wygląda mój skin, awatar dokładnie. Ale też bardzo, no w sumie to niebieski i morski. To są takie dwa moje ulubione kolory. Chyba bardziej trochę jeszcze morski, bo morski to jest mój ulubiony kolor od prawie zawsze, dlatego tak już zostało. Dobra. Do jakiej chodzę szkoły? I tutaj nie powiem, do jakiej chodzę szkoły, bo bym dużo zdradziła, dlatego tego nie mówię. Nazwiska też nie podaję, żadnych adresów nie, bo to naprawdę jest prywatne. Dobra. Będę was dodawała, widzów, na Robloxie. Tylko, no, tylko musicie mi napisać w komentarzach, czy to wy jesteście w ogóle, bo no, bo ja nie dodaję obcych osób, a trochę się boję dodawać niewidzów, dlatego no. Jeśli chodzi o mój kanał, to w ogóle założyłam go, z czego można zobaczyć strasznie dawno temu. I tam mam <laughs> dalej, dawne filmiki, tak? To są moje filmiki, jak byłam mała, jak miałam kilka lat.
Chciałam wam też powiedzieć, że mam urodziny 28 maja, dlatego niedawno je obchodziłam. I wtedy skończyłam właśnie, nie powiem wam ile lat, bo no już powiedziałam, że wieku ja nie podaję. Myślę, że jak wbijemy 10 tysięcy subskrypcji na moim kanale, to będę wam gotowa powiedzieć mój wiek. A wiem, że to się nie stanie za szybko, dlatego nie podam wam go tak szybko, bo nie chcę go podawać, tak? Dobra. Dalej. Mam jeszcze jeden kanał na YouTubie, on się nazywa Tymek X Zuzik. To jest kanał mojego brata ciotecznego i mój. Tam właśnie jest tylko short jeden, ale możecie się dowiedzieć z niego dosyć dużo, dlatego polecam wam wejść na ten kanał i go zasubskrybować, bo jest naprawdę super. I niedługo też tam wlecą odcinki. Dobra. Nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć o mnie. To są chyba takie podstawowe informacje o mnie i myślę, że mam nadzieję, że się dużo o mnie dowiedzieliście i że takie informacje wam wystarczą, bo nie chcę wam <laughs> przekazywać jeszcze więcej. Jeśli macie właśnie jeszcze jakieś pytania, to je piszcie w Q&A. Jeśli już je umieściłam na dzisiejszym filmiku, to po prostu, no, to na nie nie odpowiem. To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Was do zasubskrybowania, zalajkowania i skomentowania tego filmiku. I w ogóle zasubskrybowania <laughs> kanału, bo to mi chodziło. Dlatego, żeby głównie komentujcie Q&A, pytania do Q&A, dlatego że chętnie na nie odpowiem na następnych długich odcinkach lub na shortsach. To by było na tyle. Pa!